Podcasty w iB. Rozmowy doktora Macieja Zborowskiego z serii Mówmy sobie Dzień Dobry. Rozmowa z profesorem Bogdanem Jelińskim. Dlaczego etykieta jest ważna? Dzień dobry. Nazywam się Maciej Zborowski i witam Państwa w kolejnym odcinku naszego uczelnianego podcastu z serii Mówmy Sobie Dzień Dobry. Jest to czwarty odcinek. Do tej pory mówiliśmy o witaniu się, mówieniu dzień dobry z perspektywy psychologicznej, językoznawczej, neurobiologicznej, komunikacji międzykulturowej, a dziś... Powiemy sobie o witaniu się i żegnaniu z perspektywy etykiety. Mam przyjemność gościć w naszym podcaście profesora Bogdana Jelińskiego. Dzień dobry, panie Dzień profesorze. Dobra, panie. panie profesorze, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszej rozmowy i chciałbym od razu pierwsze pytanie z zakresu etykiety zadać. Przywitania. Czy zawsze witamy się tak samo, czy istniały może różne okazje, które powodują, że należałoby witać się, witać się w różny sposób? Bardzo dobre pytanie i od razu pytanie dosyć szerokie. Zresztą na, w programie naszych studiów jest taki przedmiot, kształtowanie wizerunku menedżera, który prowadzę i tam staram się młodym ludziom te rzeczy wyjaśnić. Poczynając właśnie od powitania. Wydawałoby się, gdzieś problem, ale nie uświadamiamy sobie, że na powitanie składają się cztery elementy. Pozdrowienie, podanie ręki, wyróżnienie i pocałunek towarzyski. Pierwszy Etap, czyli pozdrowienie, jest to obowiązkiem osoby stojącej niżej w hierarchii. Mówimy o relacjach biznesowych. Tam koleżanki i koledzy mówili o psychologicznych aspektach. Ja mówię o aspektach biznesowych. Wobec tego, oczywiście, w tej hierarchii biznesowej ta niżej stojąca osoba pierwsza kłania się osobie wyżej stojącej. Ale w jaki sposób się kłania, w tym jest ogromny kontekst. W każdym z tych czterech elementów jest ogromny kontekst. Które trzeba też się nauczyć. Mianowicie, yy, można przecież powiedzieć zdawkowo dzień dobry, po prostu burknąć. Można mówić z lekceważeniem dzień dobry. Należy mówić poprawnie. Jak poprawnie? No jest taka zasada. Mówić w takim tempie, jakbyśmy powiedzieli jeden, dwa, trzy. Dzień dobry. To jest pierwsza rzecz. Ale teraz wracamy do tego biznesowego aspektu. Pozostałe trzy elementy, podanie ręki, wyróżnienie i pocałunek towarzyski, leży w gestii przełożonego. Czyli ten problem ma, że tak powiem, takie bierne podejście, ale ma i aktywne z punktu widzenia tej osoby, która przymierza się do awansu zawodowego. A przecież młodzi ludzie po to tutaj studiują, żeby w przyszłości awansować. Takie mają ambicje. I jest pewna zasada generalna. Czym Obejmujemy wyższe stanowiska, tym wymagania co do zasad zachowania się, poczynając od tego mówienia dzień doby, są coraz wyższe. Zakres wymogów się też poszerza i to trzeba wiedzieć. Staram się to młodym ludziom wyjaśniać i teraz też chciałbym podkreślić, że jeśli chce się być kimś wysoko postawionym w przyszłości, czego oczywiście im życzymy, to trzeba te rzeczy studiować. Paradoks polega na tym, że w chwili obecnej one wydają się niepotrzebne. No, powie dzień dobry, nie powie dzień dobry, ale kiedy będzie awansował, to właśnie zaczynają grać te elementy, sposób wypowiedzi, prawda? Podanie ręki, poda, nie poda. Jest też kontekst psychologiczny, nie wiem, czy moje koleżanki i koledzy mówili. Można podawać ręki od niechcenia, może być tak zwana uścisk śniętej ryby, podaje rękę, tak, prawda? No, bardzo niesympatyczne. Może być Również tak, mówię trochę o ciekawostkach, bo chyba taka jest też idea tego naszego spotkania. Jest to tak zwany uścisk dziadek do orzechów. Cechuje to młodych ludzi, którzy na przykład witają się swoją sympatią, prawda? No to rzeczywiście jest zadowolony, że ją spotka i ściska ją z tą męską siłą, prawda? I to jest tak zwany uścisk dziadek do orzechów, proszę pana. Więc jest jeszcze mnóstwo innych rzeczy. Uścisk rękawiczki. Bardzo ciekawy, mianowicie bierze się z historii. Kiedy podczas bitew król czy dowódca wygranej bitwy zapraszał, żeby złożyć im gratulacje wyróżniającym się żołnierzom, oni byli przeważnie zakłóci w zbroję. Wobec tego oni mieli problem, żeby utrzymać we właściwej pozycji tą rękę. O tym już nie będzie mówili rękę trzeba podać we właściwej pozycji, we właściwej odległości. No i właśnie, i wtedy ten król, widząc, że ten żołnierz nie jest w stanie utrzymać tej właściwej pozycji ręki, dodawał mu drugą rękę, żeby utrzymać tą, tą właściwą pozycję. Uścisk rękawiczki. Student mówi, to jest podanie ręki w rękawiczce. No nie, jest to uścisk rękawiczki bardzo szlachetny skądinąd. Zanikający, zanikający. Więc jesteśmy na, przy podaniu ręki. Potem mamy wyróżnienie przez ten przełożony ma jeszcze lewą rękę wolną. Więc może dołożyć, mamy uścisk rękawiczki, może tą rękę położyć na przedramieniu, na łokciu w końcu na ramieniu. Położenie czegoś na ramieniu jest, efekt, jest takim rodzajem wyróżnienia. Nominacje generalskie, prawda, nominacje doktorskie, profesorskie, berło rektor kładzie na ramieniu. Czyli wyróżnienie, ale to nie jest obowiązkiem przełożonego. No i potem pocałunek towarzyski. To ciekawa rzecz, bo odchodzi w niepamięć. W zasadzie w biznesie nie całuje się. Ale student, który ogląda te ludzi, Ale jak to politycy przecież się całują? No nie całują się. Nie całują się, muskają się policzkami. No i znowuż subtelność ile razy? No raz zdawkowe. Dwa to taka norma. Trzy razy prawa, lewa, prawa. I znowuż pewne rzeczy. Niby rzecz prosta, prawda? I w ten sposób, z czegoś, od czego rozpoczęliśmy? Od dzień dobry, w relacjach biznesowych i w perspektywie awansu zawodowego, to się wszystko bardzo rozwija. Poza tym, jeszcze jedna tylko uwaga. W relacjach biznesowych trzeba znać te zasady, ale trzeba też obserwować naszego partnera biznesowego. On pewno też je zna, pewno też je będzie wykorzystywał, starając się wpływać na nas, prawda? I wobec tego to trzeba, to trzeba rozumieć. Wracamy do podania ręki. Rękę podaje się pod kątem prostopadle do podłogi, ale przyjdzie na przykład nasz partner gospodarczy przed negocjacjami i wyciągnie rękę tworząc dystans i jeszcze w ten sposób. Tworzy dystans i jeszcze... Taki, taka pozycja ręki to jest pozycja dominacji. Co zrobi w takiej sytuacji, jeżeli tak się zachowa? No właśnie, trzeba znać tak zwaną zasadę neutralizacji, czyli nie podać ręki w gestii uległości, a podać się chwycić tutaj za nadgarstek. Wyciągnął rękę na nadmierną odległość, ciągnąć go do siebie. To są takie, no już są subtelności, to trzeba się nauczyć tych aspektów psychologicznych. Ale to jest dość ważne. I przepraszam, jak długo mówimy o prostej zasadzie dzień dobry. To prawda. Ale, Widzimy, ale takie jest życie. Tak jest, że to jest dużo bardziej złożone, niż tak. się może wydawać. Także jest za tym dużo głębsze znaczenie. Przywitanie się to jest tylko jeden z aspektów. Przecież pamiętamy, że żeby się przywitać, trzeba przybyć. I etykieta nakazuje, żeby przybyć na czas. prawda? Żeby przybyć na czas, według tak. zasady generalnej, starej jak świat, że punktualność jest grzecznością królów. Czyli przychodzi dokładnie, jeżeli jest zaproszenie albo jakaś mm, uroczystość odbywa się od godziny 19, to o 19 przychodzi najważniejszy gość, a cała reszta zaproszonych przybywa odpowiednio wcześniej. Czyli czym kto ważniejszy, tym bliżej tej godziny 19. I o tym, i o tym trzeba właśnie również pamiętać. Oczywiście. Przywitanie się to jest komunikat tak, to i jest? każdy komunikat ma warstwę zarówno werbalną, czyli treść, którą tak. wypowiadamy, ale istnieje bardzo ważna warstwa niewerbalna. Nasza postawa, nasz ton głosu, o którym już mówiliśmy, ale też nasz wygląd. Oczywiście ym, każdy menedżer w końcu jak zacznie zajmować stanowiska, będzie poproszony o wywiad w radio czy w telewizji. Co robimy najczęściej? Ja się też tego uczyłem. Mówimy za szybko. Mówimy za szybko. Co to znaczy mówić w prawidłowym tempie? Sprzedaję informacje za darmo. Trzeba mówić w ten sposób, żeby samego siebie słyszeć. Spróbujcie. Są dwie korzyści. Na pewno będzie Pan dobrze rozumiany przez słuchających i jeszcze jest jedna prywatna korzyść. Kontroluje Pan, co Pan powiedział. Jak Pan zrobi pomyłkę, Pan to odnotuje, za chwilę powie, przepraszam bardzo, chciałbym, nie, nie trzeba by iść sprostować, ale w istocie chodzi o to, no jakoś ładnie się z tego wycofać. I to jest kwestia, żeby mówić we właściwym tempie. Będziemy mówili za wolno, to nam studenci posną, będziemy mówili za szybko, to zaczną rozmawiać, bo nie są w stanie nadążyć. Taka prosta rzecz. A jak, jak często spotykamy się z różnego rodzaju problemami w tym zakresie? Oczywiście. Nasi koledzy także, prowadzący także. Tego też trzeba się nauczyć. Tempo wymowy, bardzo ważna sprawa, ponieważ ważna jest nie tylko treść, ale też forma naszej wypowiedzi i wizerunek. Czyli to nawet jak ubiór dobieramy do różnych sytuacji? No właśnie, proszę Państwa, to może posłużę się własnym przykładem. Wywiady w telewizji są bardzo niebezpieczne. Mamy właśnie światła. I teraz, jaki kolor koszuli jest polecany, niebieski. Przepraszam, taki jak ja mam, taki lekko niebieski. Wtedy nie ma odbicia światła od białego koloru koszuli. To jest rzecz bardzo ważna. Bluza dresowa, spodnie dresowe na pewno są bardzo wygodne i spełniają funkcję ocieplającą, ale niewiele jest sytuacji oficjalnych, w których taki ubiór znalazłby zastosowanie. Absolutnie nie. Jest jeszcze jedna rzecz, mówiliśmy o powitaniu. I a propos tego ubioru. Dyrektor firmy, w której składają wizytę goście, wita tych gości tym bliżej drzwi wejściowych do budynku firmy, im ważniejsza jest osoba. To też trzeba o tym wiedzieć. Czyli jeżeli będzie pan minister albo premier, no to trzeba przy drzwiach wejściowych do budynku czekać, prawda? No to, bo to tworzy tą atmosferę. A przy okazji przejdziemy do gabinetu, pewno kilka metrów, a może dwa pięta przejedziemy, już się coś powiemy, już się jakoś zapoznamy. To jest też ważna rzecz. Teraz, jeżeli chodzi o sam ubiór, no ja rozumiem, jest to wygodne, tak zwany tak casual, prawda, taki normalny ubiór, bardzo lekki. Pamiętajmy jeszcze, że jedna zasada generalna: czym najwyższym stanowisku, tym bardziej formalny ubiór, ale są też różnice geograficzne. Są różnice geograficzne. Na przykład w Szwecji i Finlandii chodzą wszyscy łącznie z dyrektorem, przeważnie do piątku, chodzą dowolnie. W Unii Europejskiej chodzą dowolnie do czwartku, w piątek jest obowiązek bycia w garniturze. Nie wiadomo, czy jest okazja, która powoduje konieczność ubrania garnituru, ale jest taka zasada. Teraz po covid to się trochę, że tak powiem, rozluźniło, ale do COVID-u była taka zasada. Pamiętajmy też, że strój, jakbyśmy się nie zaklinali, kształtuje naszą reputację. I siłą rzeczy inaczej patrzymy na tego samego człowieka w przysłowiowej bluzie, a inaczej, gdy ubierze się elegancko. Oczywiście, i to też warto zapamiętać. I, i znowuż wracam do tych młodych ludzi. Uważam takich ubranych bardzo starannie. A propos, mówię im o tym, bo w końcu wykładu jest taki przedmiot. Powiedział tak, e, panie profesorze, ja jak ubieram krawat, to się duszę. Naprawdę tak mówię. A ja po zakończeniu studiów zacząłem pracować w centrali handlu zagranicznego, gdzie był obowiązek właściwego ubioru, takiego dość starannego, ponieważ przychodzili goście. I ja w krawacie mogę spać obecnie, bo to jest kwestia przyzwyczajenia. No ale, no ale no trzeba trochę poćwiczyć. Ten krawat zawiązać właściwie. No, prawda? Na, na gumkę nie wypada mieć krawatu. Krawat trzeba wiązać, za każdym razem trzeba go rozwiązywać, bo on się wtedy ładnie układa. Powinien być jedwabny, prawda? bo to też ładniej wygląda. No i zasada, skoro już tak jesteśmy przy tych końcowych, wieczornych elementach właściwego zachowania się, proszę Państwa, czym późniejsza pora, tym krawat w drobniejsze centki. Ile kolorów może być w ubiorze takim oficjalnym, wieczornym? Maksimum trzy, w tym tylko jeden wzorzysty. To się bardziej kobiet dotyczy. Co jeszcze jedna anegdota? Dyplomatyczna. No, trzeba mieć oczywiście odpowiedni strój, frak, smoking, garnitur wizytowy. A jak tutaj chodzić? No, i oczywiście do pracy też w marynarce, w spodniach i tak dalej. Więc jest taki dowcip. Mianowicie, co robi oszczędna żona, która chciałaby na ubiorze męża oszczędzić, bo to trochę kosztuje, prawda? Smoki. Kupuje mu tak zwane ubranie koordynowane. Cóż to takiego? Granatowa marynarka i dwie pary spodni. Jedne szare oczywiście, takie grubsze szare na okreć od późnej jesieni do wczesnej wiosny. I na pozostałe pory roku. Szare, jasno-szare z cienkiego materiału. Jedne trzewiki, czarne, obowiązkowo, dwie pary koszuli. Jedna biała, jedna niebieska. Koniec, jest zawsze dobrze ubrany. No poza tym, że pójdzie na wieczorne przyjęcie wydane przez ministra, nie daj Boże, yy, yy, na przykład będzie uczestniczył w obiedzie wydanym przez prezydenta czy króla. To się zdarza w biznesie. Jeżeli się z szefem bardzo dużej firmy, która bardzo waży. Na relacjach gospodarczych z krajem, w którym prezes składa wizyty, prawdopodobnie prezes będzie zaproszony w skład tak delegacji towarzyszącej. No i tutaj trzeba mieć niestety, niestety trzeba mieć frak. Frak można wypożyczyć a propos. Ale czego nie można wypożyczyć? Do fraka trzeba mieć lakierki. I te buty trzeba kupić. Takowe mam, raz ubrałem. Ale trzeba mieć. To są takie śmieszności. I kiedy my teraz o tym mówimy, pewnie uśmiechają się ci, którzy będą tą naszą audycję śledzili. Ale podejrzewam, że jak zaczną pracować, to dojdą do refleksji, że tak to rzeczywiście jest. Panie profesorze, zaczęliśmy od przywitania, mówiliśmy też o komunikatach wizualnych, niewerbalnych, które tak. wysyłamy. Jak podejść do tematu pożegnania, zakończenia rozmowy, zakończenia spotkania? Pożegnanie jest dość skomplikowaną historią, nie ma zasad, nie ma zasad, ale pożegnanie jest zawsze yy, jakąś taką ostatecznym efektem rozmów, które prowadziliśmy, czy też jest efektem na przykład przyjęcia, na którym uczestniczyliśmy. Zazwyczaj, jeżeli to są bardzo efektywne, miłe rozmowy, no to się mówi po prostu do widzenia, podaje się rękę i to nawet bez zachowania kolejności, no jest atmosfera taka miła sympatyczna. Jeżeli jest sytuacja niesympatyczna, rozmowy się skończyły czymś negatywnym, przyjęcie się nie udało, no to wtedy sprawa jest formalna. Gospodarz jest zobowiązany żegnać. Stać przy drzwiach wyjściowych i żegnać. A zdarza się, a zdarza się, że niektórzy z gości obruszeni, nie zwracają na to uwagi, czyli wychodzą. Nie ma zasad. Nie ma zasad, jak żegnać. Natomiast wiemy, że żelazną zasadą, jeśli mówimy o naszych kontaktach codziennych, czy to na terenie uczelni, czy w biznesie, jest chociażby powiedzenie sobie do widzenia. Oczywiście. I podziękowanie za spotkanie. Tak jest. Dlatego to... też ja panu profesorowi pragnę podziękować bardzo gorąco za przyjęcie, zaproszenie oraz za rozmowę na, ze mną, którą, która będzie odsłuchiwana. A Państwu dziękuję bardzo za wysłuchanie naszego czwartego i już ostatniego odcinka podcastów z serii Mówmy sobie dzień dobry. Zaznaczam od razu, to nie jest koniec całej, całej audycji, ze wszystkich podcastów, ponieważ będziemy kontynuować rozmowy z gośćmi, jednakże już na inne tematy. Śledźcie nasze media społecznościowe, aby nie przegapić następnych równie ciekawych rozmów.